Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj ostatnia część z budowy szlifierki taśmowej. Zapraszam wszystkich na film. Wobec tego zaczynajmy. Ja już tutaj sobie wszystkie przewody pozarabiałem, tak jak widzicie. Więc zacznijmy od montażu wyłącznika. Wyłącznik, prosta sprawa. Zacznijmy od przewodów uziemiających, których, tak jak mówiłem, podłączymy sobie tutaj pod tą śrubkę. Przykręcę, to Wam pokażę, jak to tutaj się mniej więcej wygląda. I przykręcamy. Kwestia może być jeszcze tego, że trzeba tam trafić. Skręcamy już oczywiście na gotowo. Już tego nikt nie będzie tu rozbierał. No i wyłącznik. W wyłączniku mamy, na wyłączniku jest tutaj schemat, jak to należy podłączyć. I tak, i tak mamy trzy i siódemkę to mamy zasilanie i cztery i osiem mamy odejście na silnik. cztery i osiem. Więc podłączamy sobie, tu już są wsuweczki, oczywiście wszystko zarobione. Dosyć ciasno to wchodzi, no i dobrze. No i tak to teraz mniej więcej wygląda. Pozostaje jeszcze tylko kwestia założenia tej uszczelki, bo której niestety zapomniałem, ale myślę, że uda się ją tutaj jeszcze założyć bez większych problemów. Ciach, uszczelka. I tak jak mówiłem, teraz Wam pokażę, jak to tutaj wygląda. W ten sposób. Tu macie dane uziemienie podłączone. Tutaj wszystkie są wsówki już zaizolowane, więc możemy to, możemy to skręcać.
Tak to wygląda tutaj, tak jak powiedziałem, dałem tutaj peszelki, ładnie tutaj, żeby to się tam tutaj nam nic z tymi przewodami nie podziało. Tak samo, tak jak widzicie, jest tutaj dany peszel, żeby to wejście przewodu tutaj było, było po prostu jakoś tam w jakiś sposób zabezpieczone. Teraz zajmiemy się podłączeniem silnika. Powiem, co trzeba zrobić, bo przy silniku trzeba zrobić jedną rzecz bardzo ważną w przełączaniu silnika z trzysta z trójfazowego na, na jednofazowe połączenie. Mianowicie trzeba, tu macie go podłączonego teraz yy, w gwiazdę, a trzeba go przełączyć w trójkąt. Pokażę, jak to zrobić i wtedy i podziałamy, będziemy podłączać te przewody tutaj. Pokażę co i jak. Więc to połączenie, które mamy tutaj, te blaszki, jest teraz silnik połączony w gwiazdę, a my musimy go przełączyć w trójkąt, by uzyskać tutaj większą moc związaną właśnie z tym, że to będzie chodziło na jedną fazę. Więc co? Odkręcimy tutaj wszystkie te nakrętki i, i przełączymy to sobie w trójkąt. Ja już zdemontowałem blaszki i teraz, zanim przystąpimy do przełączania silnika w, w ten trójkąt, należy wykonać jedną ważną czynność. Mianowicie trzeba sprawdzić zwykłym miernikiem, który pokaże nam tutaj przejście. Yy, trzeba sprawdzić, czy nie ma sytuacji takiej, że mamy jedno uzwojenie na przykład tutaj na tych dwóch bolcach, bo to by było, no byśmy spalili silnik, tak? Czyli powinno być tak. Tu powinno piszczeć i teraz tutaj jest dobrze, z innymi nie powinno. Jest ok. Teraz ten powinien piszczeć z tym, a ten z krańcowym. I wszystko jest ok. Możemy przystąpić do przełączania silnika w trójkąt. Więc blaszki, które tutaj były, zakładamy teraz w ten sposób. Ciach. No, ta jedna nam tutaj. O, ciach. Z jednej strony możemy sobie już to założyć podkładki i sobie to zakręcić. Dajemy sobie nakrętki.
Z jednej strony sobie zakręcamy tutaj na gotowo już. Ciach. Oczywiście z czuciem. I teraz możemy przystąpić do podłączania silnika. Pierwsze co zrobimy, podłączymy sobie przewody uziemiające. Ciach. Mamy jeden, mamy drugi. Wstawimy sobie to tak, żeby to tak było, żeby to nam nie przeszkadzało tutaj w żaden sposób. O, coś takiego. I uziemienie mamy podłączone. Ciach. I teraz tak, ten przewód jest to przewód zasilający z wyłącznika, a ten to jest kondensator. Więc podłączamy. Podłączamy sobie. Pierwszy sobie damy tutaj w ten sposób. Ciach. Drugi przewodzik z drugim, czyli tutaj sobie łączymy dwa przewody. Ciach. I ostatni przewód do ostatniej fazy. Montujemy sobie tutaj w ten sposób. Mamy podłączone, tak? Nie pozostaje nic innego, jak tylko podłączyć kondensator, który tak naprawdę nie mam jeszcze pomysłu jak i co będzie tutaj, ale możemy sobie już maszynę uruchomić. Ja włączę do gniazdka i uruchomimy, zobaczymy jak to chodzi. No więc ja w międzyczasie musiałem niestety przełożyć, czyli żeby odwrócić kierunki faz, musicie odwrócić dwa skrajne. Ja już mam tutaj podłączone. Chodzi elegancko. Możemy to sobie już złożyć. Także zakręcimy to, założymy prowadnicę, taśmę. No i pozostaje tylko sprawdzić, jak to, jak to cała ta maszyna działa. Więc pozostaje teraz zainstalować taśmę. Taśma, którą ja posiadam, jest to taśma tysiąc dwieście pięćdziesiąt o gradacji osiemdziesiąt. Instalujemy sobie tutaj na rolki. Ciach, ciach.
Pamiętajcie o B H P. I co? Włączamy maszynę. Kawałek metalu i jedziemy. Zobaczcie, po chwili już mamy. Teraz spróbujmy skonfigurować maszynę w inny sposób. Znaczy połóżmy sobie tutaj na przykład to. Odpalamy. Poczekajcie, bo gdzieś tu taśma nam trze. Jedziemy. Tak jak widzicie, jest już całkiem nieźle. Kolejna konfiguracja maszyny to oczywiście tu wracamy sobie do pionu. Stolik demontujemy. Przekręcamy tą dźwignię, przekręcamy całą maszynę, przykręcamy, montujemy sobie ponownie stolik. By należało go podnieść, ale nie będę tego robił. I co? I włączamy. Włączamy i jedziemy.
Maszynę stawiamy z powrotem. I co? I mamy szlifierkę taśmową zrobioną. Ja zapraszam oczywiście do subskrypcji tego kanału, komentowania pod filmem tego, jak się Wam ta maszyna podoba. I co? Trzymajcie się, cześć!